Ej, no Twitch ma awarię całkowitą.
YouTube.
YouTube.
No tak.
Całkowitą, całkowitą? Nic nie działa?
No to widać na down detektorze, czy nie? A widać.
Wysłałem ci.
Widać, o Jezu. Uuu. Zaraz, działa stream?
Nie wiem.
Może się YouTube nareferował.
Bo widzę czat.
Ja odświeżę streama. Nie, jednak nie odświeżę, bo że transmisja była trzy godziny temu.
No widzę czat.
Czterech oglądających.
Jest nowy
Jest nowy. Zaczęła się dziewięćdziesiąt osiem sekund temu.
Ale widać czy nie widać?
Na razie mam czarny ekran.
czarny ekran.
Hmm. Kochanie, a jak, a co tam powiesz ciekawego?
A nic, dobrze.
<laughs> Nie do ciebie, Tolmaj, geniuszu.
<laughs>
Przerwałeś mi jedzenie.
A co jesz dobrego?
Popcorn.
Wiecie, czas leci cały czas i...
Oddaj.
<laughs> Nie.
Oddaj.
Nie.
Oddaj.
Nie.
Bo się przejadę i se wezmę.
Ogólnie... O, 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 widzę cię, widzę cię na streamie. Widzę cię, ale, ale są bufferingi dalej.
O! Aha.
Jezu, kto tak tu...
Nie wiem.
Ale to tukło, tukło?
To u mnie.
No, no, no.
To u mnie.
To nie wiem.
U mnie. Siostra coś.
To aż zobaczę, w jakim momencie to przerwało tego tamtego live'a.
Przy Gimigulu.
Ty, w ogóle mi nawet film nie chce się odpalić.
Hmm.
Z tamtego live'a.
No tak.
A więc, moi drodzy, wracamy do
Inne filmy się odpalają. Bez tego, co widzę. O! Działa? Halo?
Lu.
Halo? Halo, halo? A, nadal chyba buferuje. No nie, bo się nie opłaca mi się robić chyba na Twitchu ani na Kiku.
No nie.
Halo, halo? No właśnie tu jest problem, że nie wiem, co się dzieje. Są, są lagi znów.
YouTube jest kaput, to wina Google'a.
Ale patrz, czy coś w tym nie ma, bo na początku padł i Roblox.
Ogólnie wcześniej dużo rzeczy wywaliło.
Ale nie, nie wiązałbym tych dwóch rzeczy. Independent awarie.
Tak, YouTube, YouTube'owi się Aternos pali.
Imo.
Oj, nawet nie wiem, w którym momencie było zegara, żeby to jakoś przywrócić sensownie.
A to po prostu sprawdź na tym, coś na poprzednim.
Nie wiem, raz widać, raz nie. No właśnie, w...
Mati, na tym poprzednim się zrobi, po prostu spójrz na moment przed tym, jak zaczęło lagi.
no właśnie, właśnie, w... właśnie w tym problem, że...
Ewentualnie taktycznie dwadzieścia minut dodaj.
Czekajcie, zaraz spojrzę na poprzedniego live'a, bo chyba widzę, że chyba się coś ogarnęło. Chyba.
Chyba to się tytuł na wodzie.
Uh-huh. No kurde, no nie odpala tamtego live'a. Dobra, wiecie co?
Mm.
Ż- żeby nie było, ja taktycznie dodam tak z dwadzieścia minut. Bo chyba live już wrócił na dobre. Chyba wróciło do normy.
Chyba to się Tytus na wodzie.
No i znów, no.
Nie działa?
Znów jest czarny ekran. O! Czekaj, gdzieś tu mam tekst? Mam. Robimy statycznego live'a.
Pi.
Jej.
O! Patrzcie, jaki ładny napis napisałem. <laughs>
Jeszcze nie widzę nic. Czemu dwa razy na Pokémon Legends?
Ha?
A, bo tak.
<laughs> Tytus! Nie wiedziałem, że chcesz mi prezent zrobić. Ej, jak go odświeżyłem, to nagle działa. Ale zobaczymy, czy nie będzie bufferingów. Są bufferingi.
YouTube się popsuł.
YouTube dziś zapłonie.
Nie, bo se, zaraz serio odpalę się na Twitch.
O nie.
We don't start fire.
It was always burning.
Was always born, is the world was burning.
Burning.
On fire.
Kuźwa, zginąłem. W którą to stronę było? A, tu. Gdzie w tamtą.
To jest...
Dobra, robię ryzyko, ryzykowny ruch. Nie, tutaj zakańczam, bo tu